Jak kiedyś budowano dach? Jakich materiałów używano? Czy dawne konstrukcje były trwałe i bezpieczne? Odpowiedzi na te i wiele innych pytań można było poznać czternastego lipca w olsztyneckim skansenie w ramach imprezy edukacyjnej Tajemnice Ciesiołki. Na zwiedzających czekała niemała niespodzianka, bowiem pierwszy raz udostępniono im najwyżej położone pomieszczenia w chałupach.
Zwykle jest zainteresowanie, co jest wyżej. <laughs> Ludzie zwiedzający, turyści zwiedzający nasze muzeum chci-, chcieliby zajrzeć niejednokrotnie na poddasze chałupy, zobaczyć, jak wygląda właśnie ten strych. No i dzisiaj udostępniliśmy trzy strychy i właśnie na, pokazujemy na tych strychach więźby dachowe.
Krycie dachu trzciną to nie lada sztuka. Najpierw należało ją przywiązać do tak zwanych łat, czyli drewnianych elementów konstrukcji dachu. Następnie snopki rozkładano na desce i przywiązywano drutem. Po odsunięciu deski cieśla przystępował do ostatniego etapu krycia.
Podbijamy to w ten sposób do wyrównania z poprzednią warstwą, żeby było wyrównane z poprzednią warstwą. Jak już jest to wyrównane, cała warstwa jest podbita w ten sposób, to się podbija. Wtedy dociągamy ten drut, dokręcamy go mocniej, żeby ta trzcina nam nie wyjechała.
Trzciną pokrywano większość dachów na Warmii i Mazurach. Pozyskiwano ją zimą, kiedy jeziora były zamarznięte. Taka konstrukcja mogła przetrwać nawet pięćdziesiąt lat. W naszym regionie do krycia dachu wykorzystywano także inne materiały.
Kryto także gontem, yy, chałupy, ale to już te bogatsze, bo gont był drogim materiałem. Gont był, yy, pochodził z, z drewna, był łupany, pochodził z drewna iglastego. Yy, najdroższy był modrzewiowy gont. Yy, w muzeum mamy wiatrak kryty gontem. Yy, była oczywiście też dachówka, dachówka ceramiczna, yy, układana w piękne wzory, w koronkę, yy, karpiówka, yy, i dachówka holenderka.
Nawet w najlepiej wykonanej więźbie dachowej mogą zadomowić się małe szkodniki. Pan Andrzej Janikowski opowiedział gościom, które insekty sieją w drewnie największe zniszczenia.
Upodobał sobie najbardziej spuszczel pospolity. Jest to ten robaczek, który, który robi największe spustoszenie w drewnie i, i upodobał sobie więźby dachowe. Z tego względu, że ma tam spokój, e, ciepło i są to takie właśnie dla niego najbardziej dogodne warunki, w których lubi żerować.
W ramach cyklu Tajemnice Ciesiołki każdego roku pasjonaci dawnego budownictwa przybliżają gościom to odchodzące już w zapomnienie rzemiosło.